No i powiem Wam tak. Druga konkretna znajda, bo monet współczesnych nie będę tutaj liczył, ile udało się znaleźć. Zobaczcie, co tu mamy. Chyba jest srebro. Łańcuszek z jakimś medalikiem. Ło, wygląda ciekawie. Zobaczcie, to dawało mega sygnał. Jakieś inicjały są. Ale piękne, dajcie chwilę. Przemyję to, bo to naprawdę jest godne odnotowania. Piękne znalezisko. Już się morda cieszy. Już się morda cieszy. Jest cały łańcuch. Srebro jak nic. I do tego na pewno stare srebro. Także dajcie tu mi chwileczkę. Wezmę na bucika tu, na spodenki. Nie wiem, czy jest zerwany. Nie, nie jest zerwany. Po prostu jest wyrzucony. Ale piękny, ale piękny. No, próby mam nadzieję, że są. To chyba jest jakiś sekretnik. Na pewno to było otwierane. Jakaś jest data. Happy coś tam chyba na szesnastkę ktoś dostał. Na 16 urodziny. Mały sekretnik zamykany, ale piękne. Piękne, sentymentalne takie. O Jezus, mam nadzieję, że to się otworzy. Ciekawy jestem, co będzie w środku. Was zapraszam na podsumowanie. Spróbuję to oczyścić ładnie i ten. No i otworzyć. Widać, że na 16 urodziny ktoś dostał. <laughs> Mega mnie ciekawi, co jest w środku. Przepiękna znajda. Dobra, szukam dalej, ale się podekscytowałem.